W domu dziecka mąż zauważył na dziewczynce znajomy wisiorek, a kiedy dowiedział się, kim naprawdę jest ta dziewczynka, świat na chwilę się zatrzymał. Zanim zaczniemy historię, poznajmy się. Mam na imię Sebastian, jestem z Katowic. A państwo? Proszę napisać kilka słów o sobie, z przyjemnością państwa poznam. Wiosna w tym roku przyszła wyjątkowo wcześnie. Słońce przyjemnie przygrzewało już od rana, jakby specjalnie zachęcając ludzi do spacerów. W powietrzu unosił się lekki, rześki wietrzyk, niosący zapach świeżości i rozwijających się pąków. Krzysztof szedł dobrze znaną alejką w Gdańsku, kierując się do klubu Leon. Był wyraźnie zadowolony z pierwszych ciepłych dni, miał na sobie lekką kurtkę, a na ustach błąkał mu się delikatny uśmiech, który przyciągał spojrzenia przechodniów. Miał około dwudziestu lat i wyróżniał się pogodnym, pewnym siebie sposobem bycia. Wieczór zapowiadał się interesująco, ponieważ w klubie Leon szykowano aż dwie imprezy jednocześnie, jedną organizowali studenci Wydziału Ekonomicznego, a drugą studenci prawa. Obie grupy bawiły się w sąsiadujących ze sobą salach, co zapowiadało dużą różnorodność towarzystwa i gwarantowało dobrą zabawę. Krzysztof nie mógł tego przegapić, uwielbiał imprezy, a do tego dobrze wiedział, jak na nich błyszczeć. Idąc w stronę klubu, poprawił kołnierz kurtki i przelotnie pomyślał. Ciekawe, kogo dziś spotkam ze starych znajomych? Ciepła wiosenna aura wprowadzała go w lekki nastrój flirtu i sprawiała, że czuł nadchodzące przygody całą duszą. Gdy podszedł pod budynek klubu, zobaczył świecącą się w różowo-niebieskich odcieniach neonową tablicę z nazwą Leon. Na drzwiach wisiały plakaty ogłaszające wielkie imprezy ekonomiści po prawej, prawnicy po lewej. Krzysztof roześmiał się pod nosem. No proszę, dziś można przebierać w atrakcjach. Nie zdążył jednak wejść do środka, bo za plecami usłyszał znajome głosy. Odwrócił się i zobaczył dwóch kumpli, Marka i Piotra. No nareszcie! Myślałem, że już dawno jesteście w środku. Rzucił Krzysztof, witając się z nimi uściskiem dłoni. Chcieliśmy wejść, ale stwierdziliśmy, że poczekamy na ciebie, odpowiedział Marek, klepiąc go przyjaźnie po ramieniu. Przecież bez ciebie impreza nawet się dobrze nie zacznie. Krzysiek, C E O? Gotowy na wieczór? Dodał Piotr z lekkim przekąsem. Czy znowu dasz dyla po godzinie, bo coś ci wypadnie?
Przyda się trochę wyluzować, nie? A wy co planujecie? Plotki czy od razu na parkiet? Krzysztof zaśmiał się, rozglądając za plakatami z programem imprez. Marek wskazał na jeden z nich. Tu piszą, że u ekonomistów ma być konkurs na najlepszy strój, a u prawników konkurs karaoke. Co ci bardziej odpowiada? Krzysztof zastanowił się. Strój mam raczej zwyczajny, więc w konkursie kostiumowym raczej bym się nie wyróżnił. Ale karaoke? Czemu nie? Choć na początek możemy zobaczyć, co dzieje się u ekonomistów. Dobra myśl, przytaknął Piotr. Chodźmy już, bo tak naprawdę to zmarzniemy przed wejściem. Ruszyli więc do drzwi. Wewnątrz czekała na nich feeria świateł, głośna muzyka i harmider rozmów młodych ludzi. Krzysztof wszedł do obszernego holu, po czym z kumplami skierował się w stronę sali ekonomistów, gdzie było jeszcze luźniej. Prawie od razu rozdzielili się. Marek wtopił się w jakiś nowy krąg znajomych, Piotr rozsiadł się przy jednym ze stolików, a Krzysztof pomaszerował bliżej parkietu, żeby rozejrzeć się za dawnymi znajomymi. Wokół ludzie tańczyli, śmiali się i wykrzykiwali coś do siebie w rytm muzyki. Krzysztof przeciskał się przez tłum, gdy poczuł lekki szturchaniec w ramię. Zatrzymał się i odwrócił, niemal wpadła na niego jakaś dziewczyna z plecakiem przewieszonym przez jedno ramię, która najwyraźniej bardzo się spieszyła i nie zdążyła wyhamować. Przepraszam, nie zauważyłam cię, wydusiła z siebie ze zmieszaniem. Nic się nie stało, odparł Krzysztof z uśmiechem. Dzisiaj wszyscy gdzieś pędzą. Dziewczyna była wyraźnie speszona, ale skinęła głową i ruszyła szybkim krokiem w stronę wyjścia z sali. Krzysztof odprowadził ją wzrokiem, nie wiedząc, co go tak nagle zaintrygowało w tej nieznajomej. Jej rozpuszczone włosy, lekko niezdarne zachowanie, a może ten błysk w oczach? Poczuł w sobie przyjemne ciepło, którego sam nie umiał jeszcze nazwać. Krzysiek, co tak stanąłeś? Piotr szturchnął go lekko w ramię. Zgubiłeś się czy co? Krzysztof potrząsnął głową, jakby wyrwany ze snu. Wszystko w porządku, tylko się zamyśliłem. Wielu ludzi przemknęło obok, a on zastanawiał się, czy zobaczy nieznajomą jeszcze raz. Po chwili jednak wyłowił ją wzrokiem, wróciła do sali i przysiadła przy jednym ze stolików w towarzystwie kilku koleżanek. Uśmiechała się, co sprawiło, że Krzysztof poczuł impuls, jeśli teraz nie podejdę, będę żałował. Zebrał się więc na odwagę i podszedł do jej stolika. Dobry wieczór, piękna nieznajoma. Mogę prosić o taniec?
Dziewczyna spojrzała na niego zaskoczona, ale zaraz potem na jej twarzy pojawił się serdeczny uśmiech. Czemu nie? A tak w ogóle jak się nazywa mój dzisiejszy partner do tańca? Krzysztof. A ty? Zapytał, lekko kłaniając się w żartobliwym geście. Anna. Miło mi. Możesz mi mówić Ania. Przy spokojniejszym utworze wyszli na parkiet, rozmawiając o imprezie, studenckim życiu i ogólnych sprawach. Ania odpowiadała krótko, ale serdecznie, co tylko bardziej rozbudzało w Krzysztofie chęć bliższego poznania tej tajemniczej dziewczyny. Zapisali w pamięci ten moment w zgiełku klubu, przy migających światłach i głośnej muzyce, jakby zatrzymali czas tylko dla siebie. Kolejne spotkanie umówili na wcześniejszą porę, w przytulnej kawiarni nieopodal gdańskiej Starówki. Ściany zdobiły tam obrazy lokalnych artystów, światło było stonowane, a miękkie fotele stwarzały ciepłą atmosferę. Krzysztof, chcąc zrobić dobre wrażenie, przyszedł pięć minut wcześniej i zajął stolik przy oknie. Ania przyszła punktualnie. Ubrana była elegancko, ale niezobowiązująco lekką sukienkę przykrywał krótki płaszczyk. Uśmiechnęła się na widok Krzysztofa i podeszła do stolika. Cześć. Widzę, że punktualność to twoja specjalność. Tylko dla wyjątkowych osób, zażartował Krzysztof. Co zamawiasz? Kawa, może jakiś deser? Zanurzyli się w rozmowie. Ania pytała o zainteresowania Krzysztofa, o jego przyjaciół i plany na przyszłość. On odpowiadał raczej krótko, tak jakby nie chciał za wiele opowiadać o sobie. Sporo dowiedziałam się o sobie, ale o tobie nadal niewiele wiem, zauważyła Ania, odkładając filiżankę. Na przykład w ogóle nie wspomniałeś o rodzinie. Jak wyglądało twoje dzieciństwo? Krzysztof na chwilę zamilkł, ewidentnie zmieszany. Przeniósł wzrok na szybę, za którą przechadzali się przechodnie. Nie było mi łatwo. Moja mama przez wiele lat miała problem z alkoholem. Miałem dziesięć lat, a już musiałem sam sobie gotować. Ojca w ogóle nie poznałem, wyrzucił to z siebie szybko, jakby chciał mieć to za sobą. Nie lubię o tym mówić, ale tak właśnie było. Można powiedzieć, że jestem sierotą, choć mama żyje, ale nigdy się mną naprawdę nie zajmowała. Zauważył na twarzy Ani cień smutku, więc spróbował zmienić temat. Ona jednak wykazała się taktem i nie ciągnęła rozmowy, wyczuwając, że to dla niego bolesne. Na szczęście ich randka i tak minęła w przyjemnej atmosferze. Kiedy kelner przyniósł rachunek, Krzysztof uparł się, by zapłacić. Dziękuję za wspólnie spędzony wieczór. Bardzo mi się podobało, powiedziała Ania, gdy wyszli na zewnątrz.
Mi też, mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy, odparł Krzysztof, odprowadzając ją do samochodu. Zostali chwilę przy drzwiach. Ania, zanim wsiadła, lekko dotknęła jego ramienia, dając mu znać, że liczy na dalsze spotkania. Kolejną randkę spędzili na spacerze w pobliskim parku. Było raczej chłodno, lecz słońce raz po raz wychodziło zza chmur i przyjemnie rozgrzewało powietrze. Rozmawiali o swoich planach zawodowych i o przyszłości. Ania w końcu zdecydowała się zadać nurtujące ją od dawna pytanie. Krzysiek, wspominałeś o trudnym dzieciństwie. Dlaczego to tak bardzo cię boli? Napomknąłeś o alkoholu, ale... Krzysztof przystanął, popatrzył przed siebie, jakby się wahał, po czym westchnął. Mama czasem miała ciągi, potrafiła zniknąć na parę dni. Nigdy nie widziałem ojca, bo odszedł zaraz po moich narodzinach. A potem, kiedy miałem te dziesięć lat, nauczyłem się żyć bez pomocy dorosłych. Ot tyle. Udało ci się jej wybaczyć? Zapytała niepewnie Ania. Ostatecznie tak. Choć było mi trudno, a latami czułem do niej żal, odparł Krzysztof ze smutnym uśmiechem. Ania wyczuła, że Krzysztof nie chce wracać do tej historii i by nie popsuć atmosfery, zręcznie skierowała rozmowę na lżejsze tematy. Wywiązała się z tego momentu pewna bliskość, czuła, że Krzysztof jest szczery i że wiele przeszedł, a to tylko wzmagało jej zainteresowanie nim. Zaczęli spotykać się częściej, wspólne spacery, wieczory filmowe i długie rozmowy o książkach. Ale ich ulubioną formą spędzania czasu stały się wypady za miasto nad malownicze jeziorka i rzeki na Pomorzu. Uwielbiali siedzieć przy brzegu, rozmawiając o tym, co przyniesie przyszłość. Pewnego razu na takiej wycieczce Ania zapytała. Jak myślisz, co dalej z nami? Czy to coś na dłużej? Krzysztof spojrzał na nią ciepło. Jeśli mówisz o nas, to tak. Nie wyobrażam sobie, żeby mogło się to skończyć. Przy tobie wszystko wydaje się właściwe. Ania uśmiechnęła się, opuszczając wzrok, wiedziała, że te relacje stają się bardzo poważne. Ale też rozumiała, że najpierw musi mu przedstawić swoją mamę. Mama Ani, pani Ewa, nie była od początku zbyt przychylna związkowi. Widząc Krzysztofa, miała wiele pytań. Ania, pomyśl. On nie ma praktycznie żadnej rodziny, nie zna ojca, a matka jest, jaka jest. Czy jesteś pewna, że S T W R Z Y C jest stabilny dom?
Ania wzdychała, próbując zachować spokój. Mamo, on jest dobry, pracowity. Widzę, jak bardzo się stara. Będę z nim szczęśliwa. Ewa jednak tylko kręciła głową. Mimo to, z czasem zaczęła łagodnieć, widząc, jak rozpromieniona była Ania przy Krzysztofie. Minęło kilka miesięcy i Krzysztof zdecydował się na poważny krok. Zaprosił Anię nad ich ulubioną rzekę. Słońce odbijało się w wodzie, a gwiazdy powoli zaczynały migotać na wieczornym niebie. Schował w plecaku małe, aksamitne pudełeczko i gdy siedzieli przy brzegu, wziął Anię za rękę. Ania, jesteś dla mnie wszystkim. Chcę, żebyśmy byli razem nie tylko dziś, ale już zawsze. Wyjdziesz za mnie? Ania zamarła z zaskoczenia, a potem kiwnęła głową, uśmiechając się przez łzy. Tak, Krzysiek, oczywiście, że tak. Wesele zaplanowali raczej kameralne. Ania wybrała prostą, ale szykowną suknię, Krzysztof postawił na klasyczny garnitur. Wśród zaproszonych znaleźli się najbliżsi przyjaciele, między innymi Marek i Piotr, którzy pomagali w przygotowaniach. Mama Ani, Ewa, ostatecznie zaakceptowała wybór córki i życzyła im wszystkiego najlepszego. W dniu ślubu pogoda dopisała, słońce świeciło, a w powietrzu było czuć zapach kwiatów. Podczas ceremonii w urzędzie wymienili się obrączkami, a potem przeniesieli się z gośćmi do niewielkiej restauracji, gdzie odbył się rodzinny obiad i tosty. Marek wzniósł pierwszy toast. Krzysztof, Ania, udowadniacie, że prawdziwa miłość przezwycięży wszelkie przeszkody. Bądźcie szczęśliwi. Nastrój był podniosły, ale jednocześnie S W J S K i przyjaciele żartowali, rodzice wzruszali się, a Krzysztof i Ania spoglądali na siebie z miłością i nadzieją na wspólne życie. Po ślubie zamieszkali w dwupokojowym mieszkaniu, które Ania wynajmowała jeszcze przed zaręczynami. Urządzili je prosto, za to przytulnie. Ania uwielbiała detale, koce, poduszki, lampki, które nadawały domowi ciepły klimat. Krzysztof natomiast wolał minimalizm, więc starali się wypracować kompromis. Każdego wieczoru siadali razem, rozmawiając o tym, jak minął dzień. Po studiach Ania znalazła pracę w kancelarii prawnej, a Krzysztof, jako absolwent ekonomii z wyróżnieniem, zatrudnił się w firmie zajmującej się analizą finansową. Mieli stabilną sytuację, ale w głębi serca czuli, że jeszcze coś w ich życiu się wydarzy. Pewnego poranka Ania stała przy oknie z kubkiem kawy w dłoniach. Krzysztof, już prawie ubrany do wyjścia, zauważył, że jest jakaś zamyślona. O czym tak rozmyślasz? Zapytał, dopinając koszulę.
Ania odwróciła się, uśmiechnęła, lecz w jej oczach widać było niepewność. Żyjemy razem już jakiś czas, wszystko wydaje się stabilne, ale brak mi czegoś. Myślałeś kiedyś o dzieciach? Krzysztof na chwilę spoważniał. Sam czasem o tym myślał, jednak obawiał się tak wielkiej odpowiedzialności. Spojrzał na Anię. Jeśli jesteś gotowa, to ja też. Od tamtej chwili zaczęli myśleć poważniej o powiększeniu rodziny. Umówili się na wizytę w prywatnej klinice, żeby zrobić podstawowe badania. Ania była zdenerwowana, jednak Krzysztof starał się ją wspierać. Po serii badań przyszły wyniki. W gabinecie lekarskim Ania siedziała z zaciśniętymi dłońmi. Lekarka długo przeglądała papiery, aż w końcu powiedziała. U pana wszystko w normie, ale u pani mogą wystąpić problemy z zajściem w ciążę. Trzeba będzie podjąć leczenie i proszę się nie załamywać, bo dzisiejsza medycyna daje duże możliwości. Choć próbowali się nie zadręczać, Ania wyszła z kliniki zgaszona, a Krzysztof mocno ją przytulił. Dasz radę. Spróbujemy wszystkiego, co tylko się da, zapewnił. Zaczęła się dla nich trudna droga, naznaczona kolejnymi wizytami lekarskimi i rozczarowaniami. Ania przeszła terapię hormonalną, która dawała jednak nikłe rezultaty. Pierwsza inseminacja nie przyniosła efektu, druga również zakończyła się fiaskiem. Ania coraz częściej się załamywała. Może to znak, że ja nie powinnam być matką. Powiedziała zapłakana, siedząc w kuchni z kubkiem herbaty. Krzysztof uklęknął przy niej, spojrzał jej w oczy. Nie mów tak. Mam pewność, że będziesz wspaniałą matką. Jeśli nie tędy droga, to spróbujemy innej. Obiecuję. To dodało jej otuchy. Próbowali kolejnych metod, aż któregoś wieczoru Krzysztof przemówił z innej perspektywy. Ania, a co gdybyśmy spróbowali adopcji? Może jest gdzieś dziecko, które potrzebuje domu już teraz. Nie musimy się poddawać, lecz można działać równolegle. Ania spojrzała na niego z zaskoczeniem, ale i z nową nadzieją. Myślisz, że dalibyśmy radę? Jeśli tak czujesz, to ja też chcę spróbować. Kilka dni później Ania postanowiła odwiedzić pobliski dom dziecka, by zaczerpnąć więcej informacji. Ubrała się dość skromnie, ale schludnie, by nie sprawiać wrażenia, że chce komuś zaimponować.
Placówka mieściła się w starym budynku gdzieś na obrzeżach Gdańska. Po korytarzu przemykały dzieci, słychać było śmiech, ale też w powietrzu unosiła się pewna melancholia. Przywitała ją dyrektorka o imieniu Danuta, kobieta około pięćdziesiątki o dobrodusznym wyrazie twarzy. Pani jest zdecydowana na dziewczynkę? Zapytała, kiedy już omówiły podstawowe sprawy. Tak, myśleliśmy z mężem o córce, odparła Ania. Danuta zaprowadziła ją do sali, w której bawiło się kilkoro dzieci. Ania przyglądała im się, aż jej wzrok przykuła dziewczynka siedząca z boku, w ciszy tuląca pluszowego kotka. Miała może sześć lat, jasnobrązowe włosy splecione w drobne warkoczyki i poważne spojrzenie. Kim jest ta dziewczynka? Szepnęła Ania, wskazując nieśmiało. Katarzyna, wyjaśniła Danuta. Ciężka historia. Straciła mamę w wypadku samochodowym. Od tamtej pory praktycznie się nie odzywa. Próbujemy jej pomóc, ale na razie bez większych rezultatów. Ania podeszła bliżej, usiadła na podłodze kawałek dalej. Cześć, Kasiu. Jestem Ania, powiedziała łagodnie. Masz ładnego kotka. Dziewczynka nie spojrzała jej w oczy, lecz wyglądała na mniej spiętą. Ania poczuła nagłe poruszenie w sercu, jakby instynktownie wyczuła, że to właśnie ta maleńka istota jest kimś bliskim. Chciałabym ją lepiej poznać, powiedziała cicho do Danuty. Te słowa zainicjowały dalszy ciąg zdarzeń, których Ania nie była w stanie przewidzieć, a jednak czuła, że tak właśnie ma być. Krzysztof i Ania przyjechali do domu dziecka pewnego słonecznego poranka. Emocje buzowały w nich obojgu. Założę się, że Kasia lubi czekoladę. Może trzeba było coś przywieźć. Pół żartem rzucił Krzysztof, choć oczywiście chodziło mu głównie o rozładowanie napięcia. Na pewno nie będzie narzekać, roześmiała się nerwowo Ania, poprawiając włosy przed wejściem. Danuta zaprowadziła ich do pokoju spotkań, w którym można było rozmawiać z dziećmi. Stały tam fotele, półka z zabawkami i duże okno wychodzące na plac zabaw. Po chwili dyrektorka wróciła z Kasią, dziewczynka ściskała w ramionach swojego pluszowego kotka i wyglądała na wystraszoną. Kasiu, to jest Ania i Krzysztof. Pamiętasz Anię, prawda? Zagadnęła Danuta ciepłym tonem. Ania usiadła tak, by być mniej więcej na poziomie wzroku dziecka.
Cześć, Kasiu. To mój mąż Krzysiek, powiedziała. Krzysztof kucnął obok żony. Hej, bardzo się cieszę, że mogę cię poznać. Kasia nieśmiało spojrzała na Krzysztofa. Jej wzrok zatrzymał się na nim dłużej, jakby coś w nim ją zaintrygowało. Wtedy Krzysztof zauważył na szyi dziewczynki mały wisiorek, który wydał mu się dziwnie znajomy. Serce zabiło mu mocniej, ale nic nie powiedział jeszcze nie teraz. Spotkania z Kasią powtarzały się, aż w końcu przeszli przez formalny proces adopcji. Ania i Krzysztof kompletowali papiery, chodzili na konsultacje z psychologiem, a każda wizyta w domu dziecka utwierdzała ich w przekonaniu, że chcą właśnie tę dziewczynkę przygarnąć do rodziny. Kasia coraz bardziej się oswajała, choć wciąż była cicha i wy. Nadszedł wyczekiwany dzień finalizacji adopcji. Po podpisaniu dokumentów Danuta przyprowadziła Kasię. Kasiu, to są już oficjalnie twoi rodzice. Zabrać cię do waszego nowego domu? Dziewczynka przytuliła mocniej pluszaka. Spojrzała na Anię i Krzysztofa z lekkim przestrachem, ale i z ciekawością. Ania kucnęła. Chcesz iść z nami? Tam będziesz miała swój pokój, zabawki, a przede wszystkim będziemy razem. Kasia delikatnie skinęła głową, wstała i ujęła dłoń Ani. Krzysztof, pełen wzruszenia, wziął walizeczkę dziewczynki i ruszyli do samochodu. Podczas pierwszych dni w nowym domu Kasia była bardzo ostrożna. Wciąż trzymała przy sobie kotka, dużo milczała. Ania cierpliwie spędzała z nią czas, bawiąc się i opowiadając historię, a Krzysztof nadrabiał to, czego mu samemu brakowało w dzieciństwie: ciepłą obecność i poczucie bezpieczeństwa. Pewnego wieczoru, gdy Kasia zasnęła, Krzysztof powiedział do Ani. Ten wisiorek, który nosi. Ja go skądś znam. Muszę zrobić test D N A. To brzmi może dziwnie, ale mam wrażenie, że Kasia jest ze mną spokrewniona. Jak to? Ania spojrzała na niego zaskoczona. Bo moja starsza siostra miała identyczny. Nazywała się Małgorzata, ale zniknęła, gdy byłem mały. Mama mi wtedy coś mętnie tłumaczyła. Ania skinęła głową, rozumiejąc, jak wielką wagę ma to dla Krzysztofa. Zdecydowali się więc na test, a po kilku dniach pobrano próbki w klinice. Oczekiwanie trwało dziesięć dni, które dłużyły się niemiłosiernie. Gdy wreszcie przyszły wyniki, Krzysztof otworzył maila i przeczytał. Ania, to prawda. Kasia jest moją bratanicą. Ania spojrzała na niego ze łzami w oczach. Czyli wreszcie znalazłeś kogoś z rodziny?
Krzysztof milczał chwilę, a potem przytulił Anię mocno. Tego wieczoru postanowił, że niezwłocznie porozmawia z Kasią, ale najpierw musiał skonfrontować się z własną mamą Barbarą. Wizyta u Barbary była trudna. Mieszkała w starej kamienicy w stanie, który przypominał Krzysztofowi wszystko to, czego chciał zapomnieć. Barbara otworzyła drzwi, patrząc na syna zaskoczona, że w ogóle się pojawił. Mamo, chcę wiedzieć prawdę o Małgorzacie. Mam dowód, że Kasia to jej córka, powiedział zamiast dzień dobry. Barbara usiadła na starej kanapie, drżącymi dłońmi zaciskając brzeg spódnicy. Zaczęła opowiadać. Dałam ją kiedyś pod opiekę twojemu ojcu, bo nie radziłam sobie z wami obojgiem. Żyłam w ciągłym ciągu. On zabrał ją i wyjechał z nią gdzieś daleko. Potem kontakt się urwał. Nie miałam pojęcia, co się z nią działo. Krzysztof odetchnął głęboko. Czyli po prostu oddałaś ją? Wiedziałaś, że zginęła w wypadku? Barbara pokręciła głową, szeptem odpowiedziała. Nie. Nie miałam pojęcia. Dopiero teraz mi mówisz, że ona nie żyje. Ja żałuję każdego dnia. Ale czasu nie cofnę. Krzysztof wstał i odwrócił się do okna, czując mieszaninę złości i współczucia. W porządku. Twoje błędy są twoje. Ja już wybaczyłem, bo i tak nic nie zmienię. Ale Kasia jest moją rodziną i nie zostawię jej samej. Ma u mnie dom. I wyszedł, pozostawiając zapłakaną Barbarę z jej wyrzutami sumienia. Tego samego wieczoru porozmawiał z Kasią. Usiadł obok niej na łóżku w jej nowym pokoju. Kasiu, chcę ci coś powiedzieć. Twoja mama, Małgorzata, była moją siostrą. To znaczy, że jesteś moją bratanicą. Ja jestem twoim wujkiem. Ale wiesz, kim jestem teraz? Dziewczynka spojrzała na niego z przejęciem, w jej oczach pojawiły się łzy. Kim? Wyszeptała niepewnie. Jestem twoim tatą. Adoptowaliśmy cię z Anią, ale przede wszystkim jesteśmy rodziną. Obiecuję, że już nigdy nie będziesz sama. Kasia popatrzyła na niego przez chwilę i w jednej sekundzie mocno się w niego wtuliła. To był pierwszy tak emocjonalny gest z jej strony, jakby wreszcie ogarnęło ją poczucie bezpieczeństwa.
Minęły kolejne miesiące. Kasia rozkwitała, coraz częściej się uśmiechała, coraz rzadziej bała się kontaktu z innymi. Wieczorami Ania i Krzysztof pokazywali jej zdjęcia Małgorzaty, by wiedziała, jak wyglądała jej mama. Kasia słuchała z uwagą, czasem uroniła łzę, ale była wdzięczna, że wreszcie zna prawdę. Ich dom stał się prawdziwą rodziną, nieidealną, lecz pełną ciepła. Zdarzały się sprzeczki, bywał bałagan, ale kiedy siadali przy wspólnym stole na kolację i Kasia opowiadała o tym, co wydarzyło się w szkole, wszyscy czuli, że właśnie tak powinno być. To opowieść o tym, że nawet największe życiowe braki i największe zagubienie mogą prowadzić do nowego początku. Czasem rodzinę się odnajduje w najbardziej nieoczekiwany sposób. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz. Z całego serca życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pogody ducha i spokoju w sercu. Do usłyszenia w kolejnej historii.